Naprawdę zdrowe i mocne zęby widać od razu. I dlatego dzieci żują Orbit. Orbit z wapniem dla dzieci świetnie wzmacnia ich zęby.
Teraz w Simplus Team S M S-y tylko piętnaście groszy z V A T-em, a mini zestawy już za osiemnaście złotych z V A T-em. Machnij ręką na inne oferty. Simplus Team, twoja paczka.
Hm. Dawaj. Macela, nie? Mountain Dew. Nie pijesz, nie żyjesz.
Tylko tyle?
Zapas na parę miesięcy. Nizoral wystarcza na długo. To lek o działaniu potwierdzonym klinicznie. Skutecznie zwalcza przyczyny i objawy łupieżu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Poproszę miętę.
Zgaga?
Nie, ja lubię miętę. Tak, zgaga.
Niemożliwe.
Zawsze pod ręką możesz mieć Rennie, by szybko i skutecznie pozbyć się zgagi. Rennie zawiera składniki pochodzenia naturalnego i ma dobry miętowy smak.
Chyba sporo nas łączy.
Francuskie filmy i zgaga.
Rennie, już w porządku, mój żołądku.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nowy Silan Orchid and Lotus Flower. Założę się, że nie zamienisz go na nic innego.
Zobaczmy. Mmm, jak marzenie.
No i jak? Chcesz zamienić?
E, nie, wybieram Silan.
A gdybym dał ci dwa inne?
Ten delikatny zapach Silana. Nie zamienię go na nic innego.
Ty też nie. Silan o zapachu orchidei i kwiatu lotosu.
Jakość firmy Henkel.
Czekotubki i guziki robią żarty, śmieszne bziki. Czeko wafle, czekolady, wszystko z miodu czekolady.
Fajne czekoladowe produkty wzbogacone o miód od Wedla dla dzieci.
Czeko zabawa to pyszna sprawa.
A jak ty wykorzystasz swoją pulę możliwości? Jak chcesz. Rozmowy i es em esy bez abonamentu. Jeden grosz za minutę z wybranymi osobami. Motorola z aparatem cyfrowym. Tylko w Plus G S M.
Nézni, mister, nézni! Azut lenni apam haza!
Czas na przerwę. Czas na KitKat. Bardzo duży, bardzo chrupiący, bardzo czekoladowy.
Mm.
Teraz KitKat jeszcze większy w nowej limitowanej wersji X X L.
A ile ma koni?
Czy to jest silnik Ecotec, o którym tyle czytałem?
Jak duży jest bagażnik?
Po rozłożeniu siedzeń tysiąc pięćset litrów.
A hamulce są z A B S-em?
Więc to jest hatchback, to sedan, a to kombi. W dodatku za taką cenę?
Tak.
No to bierzemy wszystkie.
Nowa Astra Classic dwa. Rozsądny wybór dla całej rodziny.
Ponieważ cztery są lepsze niż jedna. Nowy wielozbożowy Nestlé Cheerios ma kukurydzę, owies, ryż i pszenicę. Cztery pełne ziarna dla twojej rodziny. Nowy wielozbożowy Nestlé Cheerios.
Mamo, poczytaj mi świat bajek.
Razem ze swoim dzieckiem powróć do świata bajek. Książeczki znajdziesz na opakowaniach płatków Nestlé.
Moja skóra zasługuje na najlepszą pielęgnację. Moje włosy również.
Jest tylko jedna taka pielęgnacja. Nivea. Nutriwitamina sprawdzona w pielęgnacji skóry. Teraz regeneruje suche i zniszczone włosy. Nowość. Linia odbudowująca Nivea Hair Care.
Poczuj dotyk wyjątkowej pielęgnacji. Beautiful. Nowe taryfy Mega. Teraz w Idei wszystko powiesz przez telefon. Co miesiąc mega pakiety po wyjątkowo niskich cenach. Pogadamy, jak zadzwonisz. Idea łączy cię z ludźmi.
T V cztery i Radio S K prezentują S K Music Awards. Największe wydarzenie muzyczne. Kurt Nielsen, Ewelina Flinta, Killer, Marcin Rozynek, Martin Kesic, jeden osiem L, Magda Fam, Two Face i inni.
Zobacz ich wszystkich.
szesnastego kwietnia Łódź.
Łódź. Sponsorzy główni.
Poczta Polska, G P Batteries, Patroni medialni.
Witamini to jedyny sok dla dzieci, który zawiera wapń, a nie zawiera cukru. Dzięki temu Witamini otrzymał certyfikat Polskiego Towarzystwa Stomatologicznego. Witamini. Sok na ząb. Od Tymbarku.
Czy mama wie, co to znaczy być nie w sosie? Mm. A, to tak skleja wiśnie.
Gustin Fix zagęści każdą potrawę na zimno i na gorąco. doktor Oetker. Przepis na sukces.
These are the times to remember.
Kopciuszek poznał kiedyś księcia, a książę pokazał mu inny, lepszy świat. Świat, do którego nie pasują kelnerki.
Charlie nie wspominał, że pracujesz w pizzerii.
A miało być tak pięknie.
Wyjechał.
Mystic Pizza, jutro o szesnastej piętnaście.
Od rana nie wyszedł z sypialni, nie wypił ani jednego piwa.
A jak tam z tymi sprawami? Nie chce mi się.
Czy coś ci się w ogóle chce?
Nic. To chociaż pokaż pan.
Ogólna depresja, czyli co robić, żeby nic nie robić. Świat według kiepskich, jutro o dwudziestej pierwszej czterdzieści.
Stanowimy ostatnią linię obrony przed terroryzmem. Oficjalnie nie istniejemy.
Tajny agent otrzymuje kolejną niebezpieczną misję.
Wypadłeś z gry. Martwi nie dostają kredytu.
Wspierany jedynie przez ekscentrycznego handlarza bronią, prowadzi ryzykowną grę. Jean-Claude Van Damme, Dennis Rodman. Ryzykanci, sobota, dwudziesta druga trzydzieści pięć.